Kurde, słuchajcie, ja sobie tu po mieście kroczę. Normalnie centrum miasta, a zobaczcie, jakiś tu, nie wiem, czy ktoś skarby porzucił, albo mnie tu zaraz prześwięcą. Co my tu mamy za skarby? Trzeba się zatopić. Patrzcie, buty są, słuchajcie, Reeboki. Reeboki, Adidaski, słuchajcie. Gazela elegancka. No kurde, ludziska, no na ulicy są buty wyrzucone. Trzeba się tu zainteresować. A to co to są? Patrzcie jeszcze, jakie kobry są. Matko jedyna. Uhuhu, słuchajcie. Ale zaraz zarzucam w ogóle normalnie. Zarzucam i nie ma lipy na wsi. Nie ma lipy, słuchajcie, na wiosce. Cholera, tam się coś potłukło. Ale co to jest? A to takie słoje są. No kurde, powiem wam, nie wiem, może bym takie potrzebował na coś. Kurde, potrzebuję taki na chili jeden. Cholera, może wezmę w sumie, wiecie, taka widzę wystaweczka skrojona pode mnie. Okular tego. No, nie spodziewałem się, słuchajcie, żem się nie spodziewał, że się tutaj tak ustawię. Co myślicie o tych butach? Cholera, piszcie śmiało, zabieram. A w ogóle ja tutaj zrobię chyba mały remament, mi się wydaje. Wezmę, co mi się podoba. A takie buty jeszcze, patrzcie, na koturnie, ale one są, kurde, dziewczyny, nie są styrane. Śmiało, śmiało, atakujcie. Adidasy też nie są jakieś takie zdarte. Powiem wam, Adidasy wezmę, nie wiem jak te Reeboki. Nie, sprane, słuchajcie, są sprane. Tu jeszcze coś, no nie, no tu się trzeba tematem naprawdę zainteresować. Zawijamy, zawijamy. Zawijamy towar bez krępacji. Póki właściciel nie wrócił. Hu, hu, hu. Kurde, a tu patrzcie, jakieś buty Nike są. Nie, znaczy karton. Ciekawe, czy są buty. Ula boska, są. Słuchajcie, ale styrane, no styrane są strasznie. Strasznie styrane, no. Niestety, pudełko zacne, ale buty słabe. Lecimy dalej. Słuchajcie, patrzcie, jakie skarby na śmietniku. Ludziska, odkurzacz, waksa, to nie są tandety. Chowamy, słuchajcie, będę wracał z Lidla, to zawijam towar. Tu mamy wiatrak jakiś elegancki. Cholera, no trochę tu widzę podjechany jest. Podjechany, tu jeszcze jeden. Kurde, co myślicie, słuchajcie, zawijać temat? Muszę się decydować, bo tu złomiarze się, proszę państwa, zaczęli kręcić. Skitram se tutaj.
Słuchajcie, skitram towar, co tu mamy? Styropiany, bez szału. Ale to zawijam do siaty. To nawet chyba nie ma o czym mówić, słuchajcie. To jest praktycznie jak gdyby Dyson. Unorany, uwalony. Cholera, co myślicie? No kurde, biorę. Bez zastanowienia, proszę państwa. No jest, słuchajcie, po lekkich przejściach. No ale zaraz wam pokażę. No słuchajcie, tam fura jest złomiarzy w rogu. Przecież oni zaraz mi go dźwigną bez pytania. Cholera, no nie, no muszę wziąć. Ale zacieki, kurde, kobito. Kurczę, ja nie znam twojego adresu, ale ja bym ci powiedział co nieco. Chyba że ścierki potrzebuję. Nie wiem, tu jest, patrzcie, jest pęknięte. Niespecjalnie mi się to podoba, cholera. Spadło albo ktoś pierdyknął, patrzcie. Ale lipa, ja podejrzewam, że tu na śmietniku doszło do jakichś takich scen jakby dantejskich, no nie wiem. Wiecie co, i tak się zdecyduję, no wezmę. Cholera, no wezmę. Ten drugi jest w lepszym stanie, ale nie wygląda tak dobrze, nie? Kurde, patrzcie, i znowu człowiek nie jest pewien, co ma zrobić. Całe życie w ogóle w niepewności. Ja też muszę się w sumie ogarnąć w końcu. Kurde, nie wiem. No te połamania, mnie niespecjalnie to wygląda. Kurde, nie wiem, czy to ze starości pęka. Jak myślicie? Nie, no pewnie ktoś temu pomógł. Wezmę na chwilę, ale to muszę konkretnie gdzieś odłożyć. Nie no, jak mi złomiarze to dźwigną, powiem wam, no to się podłamie. No po prostu psychicznie wezmę tutaj, trochę przymaskuję temat, jak gdyby. No, teraz słuchajcie, może nie znajdą, co myślicie? Kurde, ale będę zły, jak mi wciągną. Bo zasada, słuchajcie, szperaczy, śmieciarzy jest, widzicie, towar zawijać. Zawijać, nie czajcie się. Proszę Państwa, wracamy na miejsce wczorajszej, jak to oni mówią ci, eksploracji. Ulala, ale tu już chyba jest świeży towar, coś mi się wydaje. Co myślicie? Świeży towar, zobaczcie, nowe ludki. Tak, nie ma już tego, co było wczoraj. Uhuhu, ludziska. Ale fajna torba. Torbę to muszę sobie przytulić. Zobaczcie, ile tu wejdzie skarbów. Ho, ho, ho. Elegancja. A wczoraj było tyle kosztowności, tu było wczoraj. Ale torbisko, ludzie. Normalnie prawie ja bym się schował. Obczajamy, co tu nowego w temacie. Ramki są jakieś tam. Nie wiem, co to jest.
Towaru za wiele nie ma. Coś tu widzę. Tu są jakieś kielichy potłukli, więc trzeba uważać. Jakiś koszyk tam jest, chyba czerwonego kapturka możliwe. Tu jakaś taca, ale taka popelina, słuchajcie, nie mój styl, nie mój styl. Wiadomo, ja to muszę mieć już lepsze pozycje. O, ale jest dosyć ciekawa lampka tutaj. Zobaczymy, tylko klosz czy lampka? Jest lampka. O, taka zajechana. Zajechana, proszę Państwa. Czemu te kartony są puste? O co chodzi? Jakiś koszyk jest. Koszyk. Tam są jakieś metalowe skarby, patrzcie, patrzcie. Ale oczywiście ja się tutaj... Co to jest? Patrzcie, co tam jest. Kurde, jakiś iPad może być. Łomatko, ludziska. Od razu mi życie wróciło. Kurde, ja się do tego teraz nie dobiorę, nie ma szans. Co to jest? Do jasnej choroby. Patrzcie, no nie dojdę. Przecież to może być droga rzecz. Ja cię kręcę, ale jestem, no przecież nie wskoczę tu. Ale to jest normalnie. Patrzcie, tutaj za dużo mi łapy brakuje. Przecież to może być jakiś iPad, no ludzie. Ale jestem, słuchajcie, no jestem totalnie, jestem niepocieszony, jakby to powiedzieć. Przetrzepiemy tu, może coś tu się ciekawego zrobi. Była dostawa towaru. Są same kartony. Nic nie ma, nic specjalnego. Cholera, tylko torba, słuchajcie, tylko torba. I wszystko w temacie. No tutaj jakieś małe te są badziewiaki. Lecimy dalej, słuchajcie, nie tracimy czasu. Ulala, ludziska, patrzcie, a tu jaki, kurde, no gamingowy, słuchajcie, fotel leży. No, no nie jest, kurde, jakiś zniszczony. Coś tylko go zapadnięty jakiś, ale patrzcie, skóra ogólnie jest zacna, coś tu siadło mu w podwoziu. No wiadomo, ale skórzysko, słuchajcie, no śmiało jeszcze można na nim na pewno pośmigać nie jedną nockę, co wy na to? Ulala, tu coś się już wypruło bokami, słuchajcie, bokami flaki wychodzą, więc za długo nie pociągnie. No kurde, ja taki, powiem wam szczerze, potrzebuję, no tylko nie w takim stanie powypadkowym, no. Trzeba szukać, trzeba szukać, kto szuka, ten znajduje, nie? Na takie moje złote rady. No ale z daleka się prezentuje.
No, sprawdzamy. <gasps> Słuchajcie, gwiznęli mi odkurzacz. Nie, no słabo. Słabo mi się zrobiło. Normalnie ludzie, słuchajcie, nie ma już na tym świecie sprawiedliwości. No nie. Słuchajcie, nie wierzę. Normalnie nie wierzę. Wezmę jeszcze konto, otworzę. Tu jakiś obraz jest chyba. Słuchajcie, obraz mi się trafił jakiś. Na otarcie łez. Co tam jest jeszcze? Ale nie no, jak ja jestem, powiem wam. No jestem, kurde, podłamany. O, słuchajcie, pobudka, kawa. Elegancki będzie. Do kuchni będzie świetny obraz. Fajny, w stylu retro, no podoba mnie się. No nie, ale tego odkurzacza to ja, powiem wam, nie przeżyję. Ja pierdzielę, człowiek... No widzieliście, słuchajcie, człowiek wyszedł, poszedł do sklepu po artykuły gospodarstwa domowego, niezbędne, i ludziska dźwignęły, no odkurzacz, no nie no. Ja pierdzielę, chyba wezmę ten wiatrak na otarcie łez, bo on jest w bardzo dobrym stanie, tylko gdzie jest kabel, słuchajcie, ucięli kabel, no ludziska, słuchajcie, ludziska, czemu wy tak robicie? Ja byłem zainteresowany. Ach, i stara, słuchajcie, stara zasada śmieciarza, grzebacza, penetrata śmietnikowego. Jest towar, trzeba brać, trzeba brać, trzeba, nie ma się co czaić. Wiecie co, włączę sobie latarkę, bo tam, cholera, gdzie ja mam latarkę? Jezus Maria, ale powiem wam, no, normalnie mam w plecaku, ale aż się obawiam na chwilę mój, słuchajcie, mój dobytek spuścić z oka na sekundę, bo no sami widzicie, co się tu dzieje. No. Miałem odkurzacz, ładnie go tam żem skit. No nie, no słuchajcie, nie jest, Jezus Maria. Normalnie myślałem, że w sklepie mi ktoś wyjął tą latarkę. Ja już nie wiem, powiem wam, nie wiem, nie wiem, naprawdę zaczynam tracić wiarę w ludzi, co się tu dzieje. No człowiek spuścił, no na sekundę, słuchajcie, no na sekundę można powiedzieć, spuściłem z ocza ten odkurzacz i nie ma go. Co tutaj mamy? Jakiś misiek. O, do tego przydało może by mi się, słuchajcie, do tych. Do trawy, bo muszę trawę tam wytegować. Cholera, w tej torbie coś tam może być. Ja pierniczę. Mi się wydaje, że to ci śmieciarze mogli. Wiecie co, ja muszę temat zgłębić. Tu jakieś badziewie.
Nie no, niespecjalnie jest teraz tutaj. Nic ciekawego nie ma. No. Jedynym godnym uwagi. Cholera, patrzcie, jak oni się tutaj przede mną kitrają, żebym ja tu chyba nie zobaczył. Nie ma nic. Słuchajcie, tam jest ten samochód, ja tak podejdę delikatnie. Wezmę oczywiście ten obraz, no bo cholera, zdajecie sobie sprawę, no obrócę się, słuchajcie, i nie ma. Szkoda by mi go było, bo już go widzę normalnie. Widzę go w kuchni. Elegancki. Ja akurat kawoszem nie jestem, no ale wygląda nieźle. Zawijamy, zawijamy. Słuchajcie, wy nie zauważyliście, tu jest szkło jeszcze. Ulala, on jest nie no. Ja pierdzielę, kto wyrzuca takie porządne rzeczy? Patrzymy. Patrzcie, to może być osoba, która dźwignęła mi ten odkurzacz. Zaraz się przyjrzymy, no nie widać go. Słuchajcie, nie ma na pace, ale tak się przyjrzę. Kurde, rower mają tam, zobaczcie. Rowerek jakiś mają na pace. Kuchenka taka, no trzeba się tu rozejrzeć, może zapytam, słuchajcie, to bym wymienił, no obrazu nie oddam. Absolutnie, ale kupiłem w Lidlu kiełbasę taką, no nieciekawa, słuchajcie. Dlatego mówię, mogę się zamienić za ten rower przykładowo. Trzeba się dobrze przyjrzeć, bo to może i mój rower, słuchajcie, bo oni jak tak zawijają temat, to zawijają wszystko. Hulajnoga jest, patrzcie. Kurczę, nieźle się obłowili. To ja jestem taka dupa, słuchajcie, tylko się kręcę. No i jeszcze mają lodówkę normalnie. No nie, no nową pralkę, słuchajcie, mają. DU pralka, praktycznie nowa. Ktoś im tu podrzucił, no dlaczego mi tak nie dajecie? Ludziska, hala, halo, halo. Ja pierdzielę, no powiem wam, ziomki się nieźle ustawiły. Lecę dalej, no i tak się cieszę z tego obrazu. Nie będę narzekał, nie będę narzekał. Nie ma co, no ale oni mieli w dupę rewelacyjne trafienie. Nie, no ja nie wiem, gdzie jest ten. Słuchajcie, kamery chyba. Pozakładam kamery na tych śmietnikach, żeby mi nie było takiego rozboju, że ja przychodzę, słuchajcie, towar odłożony. Widzieliście na filmie, no przecież ja nie kłamię. Ludziska, a towaru nic. Lecimy dalej, no słuchajcie, słabo mi, normalnie słabo mi się zrobiło, aż mnie poty oblały. Słuchajcie, proszę państwa, rowery normalnie się pasą. No nie, mój PKS poleciał, no nie no. Ludziska. Ciężarówka nie, ciężarówka nie moja, PKS tylko. No dałem oczywiście ciała, jak to zwykle, ale po 22 to już można. Można. <laughs> Tego nikt nie widzi, słuchajcie, tego nikt nie widzi, ale do rzeczy. No co, kończymy ten odcineczek.
Ale wam zaraz się coś pochwalę. Proszę państwa, siatka pełna! Siatka pełna! Wraca się, słuchajcie, stój ówdzie. Udało się siateczkę zapełnić, no ale proszę państwa, bądźcie ze mną, bądźcie ze mną na bieżąco, to się dowiecie, co w siatce piszczy. Niestety nie ma tak to tamto, że słuchajcie, od razu się dupę na wierzchu pokazuje. Trzeba zaczekać. Następny PKS poleciał, ale to już nie mój, słuchajcie, bo to nie w tą stronę. No dobra, no to dzięki, że oglądacie. W ogóle ja się mega cieszę, morda mi się śmieje do pewnego momentu, no bo wiecie, że kierowniczuś tych zębów nie ma, no niestety jeszcze nie ma, ale będą, będą, słuchajcie, sprawa jest jak najbardziej do zamknięcia w przyszłości. Pieniądz już poszedł, poszedł. Nie mały, słuchajcie, nie mały, no ale dżentelmeni oczywiście o pieniądzach nie rozmawiają. Czekam na wasze sprytne, ciekawe komentarze, motywujące może jakieś, słuchajcie, może macie jakieś do mnie pytania, śmiało, śmiało. Ja tu jestem dla was, zdecydowanie jestem dla was. Sekcja komentarzy jest wasza. Pozdrawiam serdecznie, do następnego, trzymajcie się, hej. Ulala, jakiś zielony ludek z przodu jest, uhuhu. Słuchajcie, zielony ludek, sprawa rozkminiona, no człowiek po prostu, powiem wam, zagubił się po wypłacie, był pieniądz, było pite i teraz się pewnie na ławce otknął i se myśli, gdzie ja jestem, w dzikim kraju, ulala.